Dzień dobry, nazywam się Kamil Jura i jestem współzałożycielem Kancelarii Nowy Etap, a także autorem książki Sekrety rozwodu. Zapraszam na serię wywiadów, w której omawiamy tematykę rozwodu z różnych perspektyw i doradzamy, jak przejść ten trudny czas bez nadmiernego obciążenia emocjonalnego oraz finansowego. W tym odcinku gościmy Pana Piotra. Witam serdecznie, Panie Piotrze.
Dzień dobry.
Pan Piotr przyjechał do nas prosto z Warszawy, by podzielić się swoją historią. Jest Pan już po rozwodzie, prawda?
Tak.
I bardzo dziękuję, że zgodził się Pan gościć w naszym programie po to, żeby się podzielić ze wszystkimi słuchaczami i widzami swoją historią dotyczącą rozwodu, rozwodu jak mniemam ugodowego, prawda?
Tak.
Okej. Panie Piotrze, zacznijmy od takiego pierwszego punktu, czyli od momentu, kiedy Pan już był zdecydowany na to, żeby się rozwieść, tak? I jakby mógł podzielić się Pan swoimi emocjami, przemyśleniami, które właśnie towarzyszyły Panu w tym momencie, kiedy już był Pan konkretnie zdecydowany na to, żeby podjąć kroki ku rozwodowi. Co się działo? O czym Pan myślał? Gdzie Pan szukał informacji? Z kim Pan rozmawiał? I jak w ostateczności dotarł Pan do mediatora?
U mnie rozpad małżeństwa nastąpił dużo wcześniej. Praktycznie rzecz biorąc, nawet nie mieszkaliśmy razem z żoną.
Mhm.
Natomiast jak gdyby decyzja o rozwodzie zapadła w momencie, w którym dzieci dorosły, wyjechały za granicę i przestało nas cokolwiek łączyć.
Mhm. Mhm. Czyli jakby rozpad małżeństwa już trwał przez jakiś czas, ale decyzja o rozwodzie była odwlekana z różnych tam przyczyn, tak?
Tak.
I w końcu...
Znaczy nie było jak gdyby takiej presji ani z mojej strony, ani mojej byłej małżonki, żeby wystąpić na drogę prawną.
Okej. Okej.
Natomiast w momencie, w którym <clears throat> te ostatnie spoiwo w postaci dzieci przestało istnieć, no to podjąłem decyzję, że no warto już te kroki prawne zrobić i usankcjonować stan faktyczny.
Mhm. Mhm. Okej. Jakie właśnie były Pana początki, tak? No, dzisiaj jest ten dzień, że decyduje się Pan na rozwód i podjąć te kroki. I w jakim jest Pan miejscu? Nad czym się Pan zastanawiał? Jakie myśli były?
Znaczy,
Od czego Pan zaczął?
myśli były proste. Chcę to przeprowadzić, chcę to przeprowadzić sprawnie.
Mhm.
<clears throat> Nie chcę jakichś długotrwałych batalii prawnych.
Mhm.
I zacząłem w internecie czytać.
Mhm.
Doszedłem do kwestii mediacji i uznałem, że to jest najlepsza forma przeprowadzenia rozwodu, która powinna być Raz, że najszybsza, dwa, że najmniej bolesna dla obu stron.
Mhm. Okej, a czy wcześniej słyszał pan coś o mediacji, zanim właśnie pan szukał?
Słyszałem, natomiast nie wchodziłem w meritum, w głąb, nie wczytywałem się w to.
Mhm. Okej, okej, okej. I co pana tak najbardziej konkretnie przekonało do tego, żeby się na tą formę zdecydować?
Znaczy telefon do firmy, rozmowa z panią, która opowiedziała mi w szczegółach, jak to będzie wyglądało.
Mhm. Mhm.
Dobra oferta,
Mhm.
no a później szybkość działania.
O to zapytam. Szybkość działania i dobra oferta, pan wspomniał. To proszę powiedzieć, jak przebiegał pana rozwód, począwszy od momentu, kiedy pan się skontaktował właśnie z doradcą z naszej firmy?
Po kontakcie z doradcą i załatwieniu formalności z firmą, tak, skontaktowała się ze mną mediatorka, która po kolei mi wytłumaczyła krok po kroku, w jaki sposób to będzie przeprowadzane.
Mhm. Ustalenie warunków i tak dalej, tak? Mhm. Mhm.
No i następnie wysłuchała mnie,
Mhm.
jak wygląda mój punkt widzenia, moje oczekiwania i tak dalej.
Pana oczekiwań. Mhm.
Następnym krokiem było jak gdyby propozycja tej pierwszej wersji ugody i konsultacja z moją byłą żoną, która wprowadziła zmianę do tej ugody, którą ja zaakceptowałem.
Mhm. Mhm.
I w sumie cały proces do momentu złożenia papierów do sądu wydaje mi się, że się odbył w ciągu 3-4 tygodni.
A zastanawia mnie jedno, czy mediacja w jakimś sensie uratowała pana przed czymś gorszym? Czyli wiadomo, rozwód kojarzy się wszystkim z długim postępowaniem sądowym, z trudnym postępowaniem sądowym, kosztownym, stresującym i tak dalej. Czy sądzi pan, że gdyby właśnie nie ta forma, gdyby pan nie znalazł artykułu, czy jakiegoś nagrania, czy jakichkolwiek informacji o mediacji, czy pana rozwód mógłby zdecydowanie inaczej przebiegać?
Pewnie tak, dlatego że pomiędzy mną a moją byłą żoną było sporo rozbieżności, jeżeli chodzi o jak gdyby formułę rozwodu.
Mhm. Mhm.
I myślę, że ta mediacja zapobiegła wyciąganiu różnych rzeczy w trakcie rozprawy, niezgadzania się stron ze sobą. Podejrzewam, że mogło to by się zakończyć tym, że nie uzyskalibyśmy rozwodu na pierwszej rozprawie, tylko mogłoby to potrwać dłużej.
Mhm. Czyli mógłby to być rozwód, powiedzmy, jak to się często mówi, z wyciąganiem brudów z życia małżeństwa, tak?
Prawdopodobnie tak.
I wtedy zostałyby wyciągnięte wszystkie czarne karty historii państwa małżeństwa, co byłoby nieprzyjemne dla pana, pewnie też dla pana małżonki nawet Gdy tutaj ona by żądała winy, czy pan by żądał winy, zawsze jest to nieprzyjemne dla obu stron.
Myślę, że, przepraszam, że wchodzę w słowo, myślę, że właśnie w tym procesie mediacji wszyscy obie strony powiedziały, co miały powiedzieć i nie musiało być to ponownie wyciągane na rozprawie.
Mhm. A z posiedzeń było kilka, jedno?
Było jedno posiedzenie.
Jedno posiedzenie, czyli na jednym posiedzeniu udało się jakby uzyskać porozumienie co do rozwodu, który mógłby trwać latami, gdyby tego porozumienia nie było.
Mógłby trwać latami, momentami mógłby być może nawet brutalny. Natomiast w sumie byłem zaskoczony szybkością działania, dlatego że pozew, dokumenty związane z mediacją, czyli ugoda, trafiła do sądu bodajże w kwietniu, a rozprawa odbyła się w grudniu i w grudniu już żeśmy dostali rozwód.
Mhm. I to był sąd warszawski.
To był sąd warszawski. W tym samym czasie moja znajoma przeprowadzała również sprawę rozwodową. Ona złożyła normalny pozew
Mhm. Bez mediacji, bez ugody.
bez ugody.
Mhm.
Oczywiście jej mąż odpowiedział na ten pozew, powołali swoich świadków.
Mhm. Czyli normalna procedura.
Tak, widziałem u niej dużo stresu, łącznie z bieganiem do sądu, czytaniem zeznań świadków, czytaniem zeznań męża składanych na papierze przed rozprawą.
Mhm. Nieprzespane noce.
I ja ją namówiłem do tego, żeby uniknąć tego stresu, żeby jednak doprowadzić do jakiejś formy mediacji pomiędzy mężem.
Mhm.
I faktycznie została spisana ugoda. Dzięki temu również uzyskali rozwód na pierwszej rozprawie. Z tym, że u niej na przykład okres oczekiwania od momentu złożenia pozwu do uzyskania rozwodu był przynajmniej jakieś 4 miesiące dłuższy.
Mhm.
Ze względu na to, że te pierwsze kroki były na zasadzie normalnego pozwu, odpowiedzi na pozew.
I nie wiemy, kiedy by się zakończył, gdyby nie było ugody.
Prawdopodobnie by trwało to długo, zwłaszcza że tam była kwestia nieletnich dzieci.
Rozumiem. Czyli można powiedzieć, że dzięki temu, że pan trafił na informację o mediacji i się pan na to zdecydował, to nie tylko pomógł pan sobie, swojej już byłej żonie, ale też okazuje się innej osobie.
Zgadza się. I jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć. Moja znajoma sama poniosła wyższe koszty obsługi prawniczej niż ja, jak gdyby z dwóch stron, bo zakładam, że jej mąż również płacił za obsługę prawną.
Mhm. Tak, no oczywiście, no jeżeli jest batalia sądowa, każdy zatrudnia swojego prawnika, każdy swojemu prawnikowi musi zapłacić. Też pamiętajmy, że według mnie pomoc prawników jest konieczna, jeżeli nie ma ugody, tak? Jeżeli nie uda się po prostu przeprowadzić tego rozwodu przy pomocy mediacji, to jeżeli idzie się już na spór prawny, no to prawników trzeba zatrudnić, a to się łączy z kosztami, bo też wykonują ciężką pracę. Czyli jakby podsumowując ten wątek, pana historia jest taka, że rozwód generalnie był czymś oczywistym, jak to zrozumiałem. Tak? Było gdzieś to odwlekane w czasie z różnych względów. Kiedy już pan podjął kroki, zaczął pan szukać informacji i natknął się pan na mediację i od razu tam się pan skierował, tak?
Tak.
Czyli jakby to od razu pana przekonało. Wcześniej nie konsultował się pan, nie wiem, z prawnikiem, z psychologiem, z kimkolwiek, tak? Najpierw był pan zaciekawiony tą ofertą i jak tylko się pan skontaktował, to od razu został pan jakby przekonany do tego, tak?
Tak, zostałem do tego przekonany i tak jak mówię, już później nie szukałem jakiegoś innego rozwiązania, tylko od razu podjąłem decyzję, że to będzie najlepsza formuła.
Okej. I już po upływie iluś tam miesięcy to uważa pan, że decyzja była dobra?
Absolutnie tak, była dobra, załatwiła nam temat, znaczy mi i mojej byłej żonie od razu, bez jakichkolwiek problemów.
Mhm.
Jeżeli miałbym ją podejmować jeszcze raz, podjąłbym taką samą.
Wiemy, że już pan poleca innym osobom, polecił pan to swojej znanej sobie osobie, ale czy naszym widzom? Co pan może powiedzieć? Poleciłby pan właśnie taką formę przeprowadzenia rozwodu?
Znaczy, jeżeli chcecie uniknąć stresów, jeżeli chcecie uniknąć niepotrzebnej straty czasu, kosztów i tak dalej, to proponuję decydować się na tą formę. Ja wiem, że czasami, znaczy, ponieważ mediator, jeszcze jest jedna zaleta, mediator rozmawia osobno z jedną stroną, osobno z drugą stroną, tak?
Tak.
Może uzyskać z dwóch stron odpowiedzi, ale bez wzajemnej agresji, która może na przykład wystąpić w momencie, w którym oboje staniecie na rozprawie.
Często taka formuła jest.
Także wydaje mi się, że to jest dużo lepsza forma, dużo spokojniejsza i taka bardziej przyjazna, bardziej ludzka.
Dokładnie. Bardziej ludzka, tak? Nie spotykamy się w gmachu sądu, tam tego nie ustalamy, tam nie mówimy przed innymi osobami, tylko tutaj przed mediatorem w spokojnej atmosferze. Pan miał też możliwość online, tak? Pan to wszystko online.
Rozprawa była online, tak.
Rozprawa sądowa była online, mediacja również?
Tak, dokładnie.
Mediacja również online, czyli tak naprawdę dokonał pan rozwodu całkowicie online, tak?
Tak. Co też mi zaoszczędziło czasu, kosztów i tak dalej.
Panie Piotrze, tak podsumowując pana proces rozwodowy od momentu, kiedy pan się skontaktował z naszym doradcą, wyglądał on, jak rozumiem, mniej więcej w ten sposób, że po rozmowie z doradcą zgodził się pan na przeprowadzenie rozwodu przy pomocy mediacji, skontaktował się pan z mediatorem, znaczy mediatorka skontaktowała się z panem, wszystko zostało panu wyjaśnione, następnie mediatorka skontaktowała się z pana żoną, ustaliła posiedzenie, ustaliła kwestie ugodowe z panem, pana propozycję, pana punkt widzenia, następnie skonsultowała to z pana żoną bez pana obecności, czyli to się odbywało na takich posiedzeniach osobnych. Najpierw było posiedzenie z panem, później było posiedzenie z żoną. I tutaj rozumiem, że mediator w jakiś sposób pomógł Państwu zawrzeć porozumienie, tak? Którego prawdopodobnie byście nie zawarli lub ciężko byłoby takie zawrzeć.
Zdecydowanie tak, dlatego że no myśmy byli trochę z byłą żoną już na etapie takiego warczenia na siebie i podejrzewam, że jakbyśmy zaczęli rozmawiać na ten temat bezpośrednio, to mogłoby być tak, że się nie dogadamy i doszłoby do niepotrzebnych scysji, tak?
Emocje mogłyby wziąć w górę.
Natomiast myślę, że jak gdyby no, każde z nas przedstawiło swój punkt widzenia, znaleźliśmy ten złoty środek
Okej.
bez jakichś niepotrzebnych nerwów.
Okej. Powiem szczerze, że Pana historia jest też pewną formą, no, to jest, można powiedzieć, klasyczny przypadek, jeżeli dochodzi do mediacji, tak? Czyli że uda się bardzo często, bardzo szybko znaleźć porozumienie, co wcześniej wydaje się w ogóle nieosiągalne. To też o tym mniej więcej piszę w swojej książce Sekrety rozwodu, której właśnie jestem autorem i tam opisuję, jak to jest możliwe, więc z naszych słuchaczy zachęcam ewentualnie do zapoznania się z nią. W każdym razie, czy zgodziłby się Pan z moją tezą, że my mediatorzy, bo też jestem mediatorem i przeprowadzam tych mediacji bardzo, bardzo dużo, przypominamy dietetyków. Ja mam taką swoją tezę w stosunku do lekarzy. Czyli prawnik to jest taki lekarz, kiedy już trzeba działać, kiedy właśnie jest rozwód sporny, jest sąd, to potrzebujemy lekarza, żeby on nam pomógł, bo to już się dzieje, tak? A dietetyk jakby zabezpiecza nas przed tym, tak? Niekiedy przy pomocy dietetyka być może nie zachorujemy na jakąś chorobę, tak? I nawet o tym nie wiemy. Tak samo dzięki mediatorowi nie będziemy przeprowadzać trudnego i bardzo stresującego rozwodu. Czy ta teza byłaby odpowiednia dla Pana?
Znaczy, to jest fajne porównanie, ale ja bym jeszcze dodał, że trochę przypominacie psychoanalityków, tak?
Tak?
Dlatego, że w jakiś sposób uspokajacie obie strony
Dokładnie.
i zapobiegacie niepotrzebnym stresom.
Dziękuję Panu bardzo za rozmowę. Przede wszystkim, że to jest rozmowa na trudny temat i że zgodził się Pan podzielić swoją historią ze mną i właśnie z naszymi słuchaczami i widzami. Bardzo Panu dziękuję.
Dziękuję.